Na stronie Hellcase zorganizowaliśmy dla was giveaway. Aby dołączyć, wystarczy doładować swoje konto za minimum $3 z moim kodem, a następnie kupić skrzynię. Link do giveawaya znajdziecie w opisie pod filmem. Na stronie Hellcase możecie otwierać skrzynki. Jeśli trafiony skin Ci się nie podoba, możesz spróbować go ulepszyć. Zawalcz z innymi o skiny. Używając kodu MEGA dostaniecie 70 centów na start oraz 10% więcej przy doładowaniu. Zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału.
Czy tego pana rozpoznajesz?
No i to jest ten Piłsudski.
To jest Nikola Tesla.
Weź sobie był, czy nakarmiłeś świnie? Nie, twoje matki tam nie spotkałem akurat, Amada, ale siema.
Czekajcie, rzucam.
Mamy wszystko.
Dwójka chyba, kurwa.
Lecę.
Któryś liść i lecimy, nie?
CT.
I na dżungli był.
Leży CT. Nie ma smoka na dżunglę.
To na schody jednak był ten, ty, na... Nie wiem, kurwa.
<laughs> Nie, Porzuciłeś.
Jezus nas nie widzi jak coś, Jezus nie patrzy, Amon Ra, Amon Ra, człowieku.
Durex, jestem najlepszą reklamą dla waszej firmy. 8000 za 2 miesiące współpracy, a zarobicie miliony na mnie. Reklama Durexów, zabezpieczaj się, bo będzie drugi Bruce.
Mi się wydaje, że to jest poziom wyżej. Ja się na pewno lepiej O mój Boże! Jakie dobre dość... Jakie podanie zajebiste! Strzelaj, strzelaj! Strzelaj! O mój Boże! Jezu, jaka brawo, ja pierdolę!
Proszę, traf. Proszę, kurwa. Lewo, please, lewo.
I tutaj Speed! Do Speeda! Gdzie jest Speed? Nie ma. I co robi Kesaj? Co on robi? Co on robi? Co on robi? Nie! Nie! A dobra, faul, faul, faul. Speed! Speed! Nie!
Calfreezy to the rescue.
Nie!
And a counter straight away. XQC, time, time, time. Oh my
Nie! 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 XQC! Boże!
Moving on.
Some good defending there from Arak. JJ!
Ja.
Free kick for the sidemen. Mini Min to take
Jedna akcja, żeby Speed strzelił. Kurwa, żółta kartka.
Wowzers, trousers.
O kurwa.
Kurde, czatek, mi się dobrze gra. Ostatnio w Tarkowa to jest nienormalne. Boże jedyny, przysięgam. Tak mi się dobrze gra. O. O.
Jesteś tak płytka, ale wierzę, że wejdzie cały.
Nie mówcie tak. Nigdy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A co tu się dzieje w ogóle?
A stream jest prowadzony?
Stream jest prowadzony?
Tak.
Przez kogo jest prowadzony stream?
Przez nieuczesaną.
Nieuczesana.
Miło poznać.
Cześć. Kawa wyrzuca wodę. Wiesz o tym czy nie? Tak.
Nie.
Nie wolno pić kawy, właśnie niepotrzebnie teraz się napiłem i stąd ten. Poza tym wiesz, ja mam duże piersi i się pocę pod piersiami.
Zazdroszczę. Pan ma taką renomę, że cokolwiek pan mi teraz powie, to ja w to uwierzę. Ja tutaj niestety.
Nie, ale ja mówię poważnie.
<laughs> Jakby.
Poważnie, ziemia jest płaska. Nie, żebyś nie myślał, że to jest taki wujek, że wiesz, chodź do wujka na kolanka. Nie, nie, to nie ten.
Moi koledzy zrobili taką piosenkę.
Tak?
Chodź do wuja, wujo po wuja i mi się kojarzy.
Dobre! Chodź do wuja, wujo po buja. Dobre.
Wujek dałby radę odwzorować Sigmę? Bo ja próbowałam.
Tak wiesz.
Dobrze, dobrze, mamy to. A propos jeszcze młodszych aktorach, to widziałam na Instagramie, że jest reel z Julią Wieniawą.
No i ja gram z nią, tak.
Tak, jakby mógł pan ją pozdrowić ode mnie, to ja.
No pewnie, że pozdrowię Juleczkę.
Tak.
Teraz zaczynamy drugi sezon serialu Teściowie dla Polsatu. Ona gra moją córkę, więc pozdrowię ją na pewno, bo 20 chyba na plan wchodzimy. A grała już moją kochankę, teraz gra córkę.
Naprawdę? W jakim filmie?
W filmie Nie cudzołóż, nie kradnij. Grała moją kobietę, którą ja wykorzystywałem do zarobków erotycznych. No tak, mocny film, mocny film.
Właśnie widzę, no taki.
Mocny, mocny, ale zabawny.
A trudno takiego zwyrola grać?
Nie. Ale teraz jest taki zajebisty film. Tak jak zobaczyłem kawałek, taki kawałeczek, wiesz, taki głupi tytuł. Okazało się, że zdobył nagrodę w Berlinie w 21 roku. To jest rumuński film, rumuńsko-czeski. A to jest tak dobrze zrobione, tak zabawne, mądre, inteligentne i słuchaj, tak śmieszne. Nauczycielka ze swoim mężem robiła fiku-miku i się nagrali, wiesz? I ktoś to dała do naprawy ten komputer i to wrzucili do sieci. No i się zaczyna afera, nie?
I pokazana ta afera jest z różnych stron, ale to jest tak zrobione, wiesz, nowocześnie, tak, takie, wiesz, no tam jest wszystko w tym filmie. Nasze, ten cywilizacyjny, takie chore spojrzenie ze każdej strony jest chore. Jak to się nazywało? Szalony film, czy coś tam, szalone porno, jakoś taki w tytule.
Coś Wie, może kojarzy?
Niefortunny numerek lub szalone porno. Tak, brawo, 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 brawo.
To tytuł Zachęcił, rozumiem, tak?
brawo, brawo. Tytuł zachęcił. Wujka zachęcił. O, wreszcie coś dla mnie!
Jednak 36, ile lat W pracy?
Pracuję? 37.
37.
2 lata dłużej pracuję niż moja żona żyje.
No kurczę. No. A to jak... Gratulacje w ogóle.
Dziękuję.
<laughs> Ale jak...
Dziękuję, nie narzekam.
Jak są takie klasyczne, takie ikoniczne teksty z filmów, z różnych seriali, to zakładam, że często ktoś się o nie pyta, czy jakby ktoś się cytuje i czy to jest męczące, czy to już jakby
Nie, no kiedyś, wiesz, więcej ludzi pytało, teraz, wiesz, część umarła.
On miał k***wa tarczę haka.
Flashuję z góry.
Za dużo wygraliśmy, macie B.
Oj chuj.
Nie, poczekałem,
Nie, patrzcie to, ustawcie się tu, stójcie, stańcie tu. O kurwa, stańcie tu, tu gdzie ja. No i celujcie się do przodu. No kurwa, obok jakiego stań. Dobra. No.
Odejdź, odejdź!
Kurwa, super go kurwa, nie podchodź!
Ja mam do ciebie pytanie po prostu, to nie jest ofensywne, czy ty jesteś upośledzony? Pytanie
Nie, ja nie, ale to ty, stara
Wydaje mi się, że masz, wydaje mi się, że masz, ty kurwa, idioto niedojebany, kurwa.
niech papiery, W środku dnia, paką się wyjebałeś, rozjebany
pytanie, kurwa.
Daj mi słowo.
Uwaga, uwaga.
No i...
Kurwa!
Jest.
Niemożliwe, stary, <laughs> poczekaj, bo aż musiałem podjechać, aż mnie zapiekło w klatce, nie? A, kurwa, dobra, wystraszyłeś mnie, ty rozjebany debilu.
Kurwa, kocham cię.
<laughs> Ale jak mnie zwabił do kompas, kurwiel.
Już im weszli na... Nie wiem, płakać mi się chce przez tych ludzi, no nie? Będzie mnie blokował śmieć.
Jak happy kiedyś.
Happy? No kurwa, to nie wiem, czy jak happy tutaj zagram. Próbuję.
Co jest? Spaliłem ich.
Kurwa!
No kurwa!
Jak happy!
Ła, szczypie mnie. Ach, ten Majewski, ale miał mocne pierdolnięcie. Pod żabką mnie zaatakował. Stałem tyłem, piłem picie. A on tak, ty, Patynow! Obracam się, a on mi kurwa haka mi wstał do takiego mocnego, nie?
Kon.
Idzie do dżungli. O, do okna wskoczył już, do okna. Nie, shorta.
Co ja odpierdoliłem?
I go smoke hangar.
O kurwa. A nie, to gwiazda. To planeta? Księżyc, Mars, Ziemia. Ej, ej. Dobra! Przecież ja znam jeszcze Saturn i Jowisz. Księżyc!
Chodź, zobacz, jaką kupę zrobił. Nie uwierzysz. Zrobił S z kupy. S. Napisał kurwa w kuwecie.
Kurwa jak gówno.
Ale jakie wielkie!
Myślicie, że te nowsze karty mają takie wejście?
O kurwa.
Mają?
Na pewno. Mają,
Ale to możesz, kurwa, możesz kupić sobie złącze HDMI, DVI, DisplayPort.
Ale nie wiem, czy to wtedy utrzyma
What the fuck?
Ja właśnie potrzebuję, żeby DVI.
What the fuck is this?
Heaven last. Side you heard him.
Super.
Bo jaki jestem mocny!
Kurwa!
Kiedy masz umówione odsysanie brzucha Turcji śmieciu?
Idź w mopsie, kurwa, na kartki żarcie bierz śmieciu.
Tobie w tapkach przywożą, kurwa.
Dobra, twoja matka wsadza chuja w rosół i mówi, że jest tajska zupa, więc zamknij mordę.
Nic nie ma outside. A jest. Jest.
Już jest niebieska, no
Na przebo i za czerwoną. Dobra, został za czerwoną.
Wiedzieć, że już najedzony.
Co się dzieje?
No mówiłem, że nie ma gry na głodnego.
O kurwa, jak ty walisz heady.
Ace, ace, ace. Ace, Daję mu, Tomek, Tomek, daję mu.
Daj Pago, dawaj Ace'a.
Szybko,
Tomek. Robsowi to pójdzie na privie.
Nie.
Ej, kochanie. Wjazd, alarm, detekcja ruchu! Cisza, pauzę!
Alarm mu się włączył w domu.
Wjazd, alarm, detekcja ruchu. Kurwa, chyba atakują mnie.
Ktoś ci się do domu włamuje, Mateusz? Mogę przyjechać zaraz.
Tomku, była detekcja ruchu, a tam nikogo nie widać.
To znaczy duchy, dzwoń po Palasajda.
<laughs>
O kur... No co ja odjebałem? Przecież ja jestem debilem. Ale teraz odkurzyłem. No dobra, ja jestem kurwa, ja jestem zjebany.
Ciekawe, czemu ten goni tego akurat.
Hiszpan, byłeś kiedyś, byłem tej
Bawię się w policjanta i złodzieja chyba, co?